Witajcie na kolejnym odcinku B K M Bialystok News. I w dzisiejszym odcinku powiemy, czy powiem wam o kolejnej aktualizacji B K M. Em, sylwestrowej aktualizacji, która chyba jest, nie jest permanentna, tylko, em, tylko na Sylwestra i na kilka dni po i przed chyba. Ale chyba tylko w Sylwestra się zaczyna, czyli pojutrze. Się kończy chyba siódmego stycznia, coś takiego. Więc zaczynamy. Po pierwsze, a to nie od kilku dni, przepraszam. Ym, po pierwsze, dwudziestego czwartego i trzydziestego, no i trzydziestego pierwszego grudnia, ym, oraz siódmego stycznia rozkład będzie sobotni. trzydziestego pierwszego grudnia będą objazdy ze względu na zamknięciem w kawałku ulicy Sienkiewicza, dlatego, że jest um, Sylwester. I to od um, osiemnastej trzydzieści do drugiej trzydzieści w nocy, cały Sylwester. Więc linie trzy, osiem, trzynaście, szesnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia sześć, trzydzieści, sto cztery, sto dziewięć i N trzy będą kursowały inaczej. A, jeszcze jedno, mówiąc o N trzy, tak, nocne autobusy powróciły. Chyba to tylko na kilka dni, nie wiem, nie jestem stuprocentowo pewien, ale na pewno te sześć nocnych powróci, te same trasy, oprócz N trzy, które ma trochę zmian. Autobusy linii trzy, szesnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia trzy jadące z kierunkiem um, Kaczorowskiego z centrum pojadą ulicami Sienkiewicza, Białówny, Malmeda, Liniarskiego, Plac N Z S, Skłodowskiej Curie, Legionowa i, całej, i, całej, i całą trasą. A z Kaczorowskiego w kierunku centrum będą kursowały Legionowa, Skłodowskiej Curie, Plac N Z S, Liniarskiego, Malmeda i Piłsudskiego i dalej, dalej stałą trasą. Autobusy linii osiem w kierunku Towarowej będą kursowały ulicami Skłodowskiej Curie, Plac N Z S, Liniarskiego, Malmeda, Piłsudskiego, Sienkiewicza, Warszawska i dalej całą trasą.
Autobusy linii trzynaście w obu kierunkach będą kursować ulicami Branickiego, Piłsudskiego, Sienkiewicza i dalej całą trasą. Autobusy linii dwadzieścia sześć jadące w kierunku osiedla Białostoczek będą kursowały ulicami Skłodowskiej Curie, Plac N Z S, Liniarskiego, Malmeda, Piłsudskiego, Sienkiewicza, Jurowiecka i dalej całą trasą. Autobusy linii numer trzydzieści będą kursowały Mickiewicza, Elektryczna, Branickiego, Plac Jana Pawła drugiego, Skłodowskiej Curie, Plac N Z S, Liniarskiego, Malmeda, Piłsudskiego, Mickiewicza i dalej całą trasą. Linii, autobus linii sto cztery pojedzie em, trasą Legionowa, Skłodowskiej Curie, Plac N Z S, Liniarskiego, Malmeda, Piłsudskiego, Plac Lusy, Aleja Piłsudskiego, Sienkiewicza, Białówny, Malmeda, Liniarskiego, Plac N Z S, Skłodowskiej Curie, Legionowa i dalej całą trasą. A linii, autobus linii sto dziewięć jadące w kierunku centrum będą kursować ulicami Mickiewicza, Elektryczna, Branickiego, Piłsudskiego i Pałacowa, gdzie będzie miał nowy końcowy przystanek chwilowo. Jestem ciekaw, czy... Czyli linię... E... A, czyli to tylko przez tę jedną noc. W sumie szkoda, ale rozumiem, bo COVID. Ale będą te same trasy, czyli linia numer N jeden Rzeki Białej Herberta, N dwa Rzeka Biała Starosielce P K P, N trzy Rzeka Biała Transportowa, N cztery Rzeka Biała Dojlid Górne, N pięć Rzeka Biała Niemeńska i N sześć Rzeka Biała Wasilków. To będzie to samo, tylko N trzy będzie miała troszeczkę inną, inną trasę. Chciałbym tylko coś zobaczyć, czy na przykład na sto dziewięć są nawet rozkłady tylko w ten dzień, czy nie. Czekajcie chwilę. Czyli jak widać... A, przepraszam, muszę ten, bo wy nie widzicie. E, już za chwileczkę wracam. Niestety nie widzicie.
E, ale powiem wam, że rozkładów chyba jeszcze nie ma, bo wszedłem na rozkład i zjazd sto dziewięć i wciąż jest od Piłsudskiego Sienkiewicza, a nie Pałacowa. Więc nie wiem, czy zmienią, czy nie, kiedy, jeśli tak. Ale dobra, chyba że coś może, chyba nic mi nie ten. Ale to chyba już wszystkie raczej. No to, to już wszystko, niestety muszę żegnać. Więc dziękuję za obejrzenie. Mam nadzieję, że dobiję, no tam pewnie mało dla tam kogoś znanego, ale dużo dla mnie, nie wiem, dwadzieścia lajków. W jed-, pierwszy dzień odcink, nagrania odcinka B K M Bialystok News to osiemdziesiąt wyświetleń i to naprawdę dla mnie bardzo dużo, więc dziękuję, mam nadzieję, że to się podobnie stanie w, z tym odcinkiem. Więc proszę pamiętać o subskrypcji, o lajków i byłoby miło. Więc widzimy się na następnym odcinku. Pa!